Dzień dobry. Dzisiaj przygotuję pyszną i zdrową sałatkę z buraka, która leczy anemię, oczyszcza wątrobę i poprawia naszą odporność. Potrzebne składniki to oczywiście burak, dwie średniej wielkości marchewki, jabłuszko, sok z cytryny, czosnek. Ja tutaj dodaję troszeczkę orzeszków pini. Mogą być, nie muszą. Będzie nam potrzebna jeszcze sól, pieprz i oliwa z oliwek. Na początek naszego buraka wkładamy do garnka, zalewamy wodą i gotujemy do miękkości. Jeśli ktoś lubi surowego buraka, nie musi go gotować. Wstawiamy na palnik i gotujemy do miękkości pod przykryciem. Burak już się ugotował, włożyłam go do zimnej wody, żeby nam ostygł. A teraz weźmiemy się za marchewkę. Obierzemy najpierw ją i zetrzemy na tarce. Marchewkę już starłam. Teraz będziemy ścierać jabłko. Jabłko możemy pokroić, jeżeli ktoś lubi, w drobną kostkę. Ja będę ścierała na tych większych oczkach ze skórką. Jeśli ktoś nie lubi skórki, niech obierze jabłko. Jabłko i marchewka starte, więc teraz bierzemy się za naszego buraka. Musimy obrać go ze skórki, ale będą chyba potrzebne rękawiczki. I teraz możemy obierać.
Buraka możemy sobie przekroić i będziemy rozcierać na tarce. Buraczki już starte. Możemy wymieszać tą naszą suróweczkę. Teraz dodajemy do tego 3 ząbki czosnku. Oj. Solimy i pieprzymy do smaku. I dodajemy sok z połówki cytryny. Jeśli ktoś lubi bardziej kwaśną, to może dodać więcej cytryny. Dla mnie połówka jest wystarczająca. I mieszamy surówkę. Zachęcam do zrobienia tej surówki, bo naprawdę nie tyle, że jest smaczna, ale jest przede wszystkim zdrowa. Więc warto ją robić. Zapraszam do wypróbowania. Na koniec jeszcze wsypuję orzeszki pini i mieszam.
I gotowe. Życzę smacznego. Do następnego filmiku. Na koniec jeszcze tylko dodam, że ta sałatka, surówka, najlepsza jest na drugi dzień. Jak wszystko się tak przegryzie, to naprawdę lepiej smakuje. <laughs> Do zobaczenia.